Dzień dobry. Myślę, że podobnie jak ja słyszeliście tę Ewangelię dzisiejszą o tym, kogo zapraszać na uczty wiele razy i nie wiem, jakie macie odczucia, ale dla mnie ona dzisiaj przychodzi z takim myśleniem, że chrześcijaństwo jest nieustannym rozwalaniem mojego ludzkiego myślenia. No bo przecież nie czarujmy się. Ja jeszcze nie spotkałem człowieka, który by robił imprezę po to, żeby na nią zaprosić tych, którzy są po prostu, mówiąc ładnie, ubodzy. Oczywiście my robimy różne takie eventy, tak? Robimy Wigilię dla ubogich, robimy Dzień Ubogiego i wtedy różne miasta i kościoły na rynkach swoich miast piękne imprezy urządzają, tylko że to nie jest nasz sposób postępowania na co dzień. Na co dzień to my robimy imprezy we swoim gronie, imprezy zamknięte, imprezy, na których zapraszamy ludzi podobnie myślących. Mówię teraz cały czas o takim kościelnym środowisku, czyli tych, do których ta Ewangelia dochodzi na co dzień, czy powinna dochodzić. Na naszych imprezach jest hierarchia, zawsze jest ktoś, kto jest najważniejszy, jest ktoś, kto służy do tych stołów. No tak po prostu jest. I to myślenie jest totalnie w nas mocno zakorzenione. I ta dzisiejsza Ewangelia przychodzi do nas co jakiś czas, my tam mówimy do tego piękne kazania, mówimy o ważności osób mało istotnych w tym świecie, ale tak naprawdę powiedzmy sobie, że żyjemy dalej tak samo. I dlatego mówię, że ta Ewangelia do mnie przychodzi, do mnie, jako taki rozwalacz mojego myślenia, że nie może tak być w moim chrześcijaństwie, czyli w tym, co jest moją drogą do Pana Boga, że sobie kiedyś powiem tak, no to już jestem takim człowiekiem, który żyje Ewangelią. I tu nie chodzi o te imprezy dla ubogich, żeby to było jasne. Tu chodzi o wszystko w moim życiu. Tu chodzi o moje myślenie o mnie samym, o moje myślenie o Panu Bogu, o moje myślenie o innych ludziach, o moje przeżywanie przykazań, o moje przeżywanie liturgii, o moje przeżywanie relacji w społeczeństwie. Nigdy nie ma być tak, że sobie powiem, jest okej. Oczywiście tu jest cienka granica do tego, żeby żyć w nieustannym poczuciu winy, ale kompletnie w chrześcijaństwie, tak jak wiele razy to już mówiłem, nie chodzi o poczucie winy. Chodzi o takie twórcze Cały czas mówienie sobie, jeszcze nie jestem idealny, jeszcze nie żyję idealnie, jeszcze mam dużo do zmiany. Tak jak powiedziałem, cieniutka jest ta granica. To jest tak jak z tą Ewangelią, będziemy je czytać za niedługo, bo za chwilę będzie koniec roku, kiedy jest mowa o tym, że Pan za niedługo przyjdzie. I tych wszystkich Ewangelii, które mówią o czuwaniu. I wtedy jest cienka granica między straszeniem tymi Ewangeliami, uważaj, bo nie wiadomo, kiedy złodziej przyjdzie, a tym, żeby pozobaczyć w nich, że tam są niesamowicie motywacyjne gadki Jezusa, polegające na tym, że żyj uważnie i żyj twórczo. I tak samo jest tutaj, że to taki nieustanny, ten nieustanny niepokój, że moje życie nie jest w porządku, nie jest życiem takim, jak chciałby Jezus, nie ma mnie prowadzić do poczucia winy, ale ma mnie prowadzić do tego, żeby każdego dnia coś zrobić ze swoim życiem. Nie wiem, być może dojdę kiedyś do takiego momentu, chociaż jak znam swoje życie i siebie, to po ludzku to jest raczej niemożliwe, że wyprawię ucztę i to będzie mój sposób na życie, na którą zaproszę tych, których bym nie chciał zapraszać. Podejrzewam, że do końca życia mojego ta Ewangelia będzie dla mnie i te podobne Ewangelie będą dla mnie po prostu takim nieustannym wyrzutem, że ciągle jestem jeszcze daleko do tego, żeby być uczniem Jezusa, takim uczniem, który jest pilny, który rzeczywiście robi to, co mistrz, a nie tylko mówi, nie tylko <clears throat> słucham tego, co Pan Jezus mówi. Więc myślę, że dużo jeszcze przede mną. I tak wam też polecam tę lekturę, to znaczy, że być może ona kogoś inspiruje do tego, żeby ją po prostu zastosować jeden do jednego w życiu. Super. Ale żeby to nie była Ewangelia, którą wyciągamy kilka razy do roku tylko po to, żeby tak naprawdę sprawić sobie radość, bo to nic nie zmienia takie kilka razy do roku w życiu tych ludzi ubogich. To nie zmienia ich statusu społecznego, ich życia po prostu, ale może warto, robiąc takie rzeczy i obyśmy je robili jak najczęściej, bo nawet chwilowa radość dla tych ludzi jest istotna, zresztą jak dla każdego człowieka, rzeczywiście mieli cały czas z tyłu głowy to, że to, jak my żyjemy na co dzień, to nie jest chrześcijaństwo, to nie jest Ewangelia, że raczej zdarza nam się czasami żyć Ewangelią i jej sposobem myślenia niż na co dzień. I znowu, niech to nie będzie powodem poczucia winy i tego, że znowu będziemy się z tego spowiadać nieustannie w kółko to samo, tylko żeby to było coś, co mnie pcha do małych kroczków każdego dnia, żeby pomyśleć inaczej o jakimś człowieku. Nie muszę go zapraszać od razu na imprezę, nie muszę go brać do restauracji, nie muszę robić z tego kolejnego filmiku na YouTube'a czy na Facebooka, gdzie ludzie biorą tam kogoś i zapraszają na imprezę. Czasem mam w ogóle wrażenie, że tak na marginesie, słuchajcie, że my tych ubogich wykorzystujemy do takiego No właśnie pytanie do czego? Do takiego, no do takich fajnych filmików, tak? Namnożyło się teraz tych różnych filmów o tym, jak ludzie biorą bezdomnych do fryzjera, jak ich karmią jednorazowo. Wszystko to przy świetle kamer. Ja wiem, że dobrem trzeba się chwalić, bo ono motywuje, ale czasem mam wrażenie, że tak naprawdę wcale nie chwalimy się po to, żeby motywować innych, tylko po to, żeby się pochwalić, a to już nie jest Ewangelia. Więc może niech ta Ewangelia dzisiejsza będzie rzeczywiście taką szpilką, którą nam Pan Jezus znowu wbija gdzieś w okolice serca, żeby nas obudzić do tego, żeby trochę inaczej myśleć, trochę inaczej zobaczyć, że chrześcijaństwo naprawdę nie jest nigdy spoczęciem na laurach, w przeciwieństwie do judaizmu, gdzie wielu z nich, przynajmniej w Ewangeliach taki mamy obraz, wielu z nich spoczęło na laurach, bo sobie pomyślało, wypełniam prawo, jestem blisko świątyni, jestem blisko tego wszystkiego, co Mojżesz nakazał, więc jestem pewny zbawienia. Nie jestem. My jesteśmy cały czas w niepewności, my jesteśmy cały czas w takim napięciu, które nie ma być nerwicowym, tylko być napięciem twórczym, który mnie cały czas budzi do życia. Dobrego poniedziałku. Do widzenia.